Nadeszła już jesień, a to oznacza, że musimy przygotować nasze roboty koszące do zimowania. Zanim schowacie waszego robota koszącego na zimę, musicie naładować jego akumulator do 100%. Jeżeli taki robot koszący zostanie schowany z rozładowanym akumulatorem, to może to spowodować uszkodzenie jego ogniw. Gdy już naładujecie akumulator tego robota do 100%, wyciągacie go ze stacji dokującej i oczywiście musicie go wyłączyć albo z przycisku, albo w przypadku robotów Stiga wystarczy wyciągnąć ten żółty bezpiecznik. Teraz ten robot jest już wyłączony. No i teraz przewracamy go na plecy i bierzemy na przykład szczotkę, albo pędzelek, albo kompresor i porządnie tutaj czyścimy wszystkie elementy z trawy. Chodzi o to, żeby tutaj nigdzie ta trawa nie zalegała, ponieważ ta trawa przetrzymuje wilgoć i może spowodować uszkodzenie pewnych elementów takiego robota podczas okresu zimowania. Ale nie wystarczy wyczyścić takiego robota od spodu, musimy również zdjąć jego obudowę i to się robi bardzo prosto. Wystarczy przytrzymać tutaj ten centralny element i na takich czterech zaczepach trzyma się ta obudowa. Ściągamy tę obudowę. O, i zobaczcie, co tu się dzieje pod spodem. Tu jest mnóstwo takiej mokrej trawy, to wszystko też trzeba wyczyścić. I także to robię przy pomocy tej szczoteczki. Dobra, robot jest wyczyszczony. Zakładamy teraz z powrotem jego obudowę. Czyli znowu w te cztery złącza musimy tutaj trafić. Wciskamy raz, dwa, trzy, cztery. I robot jest już gotowy. I teraz tego robota chowamy do garażu albo do piwnicy, do jakiegoś pomieszczenia ciepłego. Tylko pamiętajcie, ten robot musi być naładowany do 100%. Możecie również podłączyć go do ładowania w garażu, tak żeby on był cały czas podłączony do stacji ładowania. Albo na przykład doładowywać jego akumulator tak raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, tak żeby utrzymywać cały czas ten ładunek w okolicach 100% w akumulatorze. Gdy już wyczyścicie robota, odkładacie go teraz na bok i teraz zabieracie się za stację dokującą. I teraz są dwie szkoły tak naprawdę. Pierwsza szkoła mówi, że taką stację dokującą można zostawić w ogrodzie. Trzeba oczywiście zdemontować zasilacz i ten zasilacz schować razem z robotem w garażu albo w piwnicy. Natomiast głowicę takiej stacji warto zabezpieczyć na przykład przy pomocy wiaderka przed tym, żeby tutaj po prostu nie leżał śnieg. Druga szkoła jest taka, że demontujemy całą stację i chowamy ją również do ciepłego pomieszczenia, bo to po prostu wydłuży jej żywotność. Ale jest jeszcze druga opcja, która polega na tym, że nie demontujecie i nie rozkręcacie, nie czyścicie tego robota samodzielnie, nie musicie go przechować we własnym garażu albo we własnej piwnicy, tylko zamawiacie specjalną usługę, która polega na przechowaniu i zimowym serwisie waszego robota. Taka usługa polega na tym, że przyjeżdżają do Was panowie, ci panowie demontują tego robota, zabierają go do serwisu, tam go rozkręcają, gruntownie czyszczą i dokonują gruntownego przeglądu wszystkich elementów eksploatacyjnych. Wymieniają nożyki, wymieniają uszczelki, jeżeli potrzeba, wymieniają również silniki albo na przykład akumulator. Taki robot wyczyszczony trafia na półkę i tam jest przechowywany już oczywiście w odpowiednich warunkach, czyli z naładowanym akumulatorem.
I na wiosnę z powrotem jest do Was przywożony do ogrodu i ponownie w Waszym ogrodzie instalowany. Taka usługa kosztuje przeciętnie między 300 a 400 zł. Jeżeli nie chcecie tego robota samodzielnie czyścić i nie macie go za bardzo gdzie przechować, warto rozważyć skorzystanie z niej.